Maj jest ostatnim miesiącem realizacji projektu międzynarodowego pod akronimem ICT_EDUPAND. Jest to projekt, który dotyczy holistycznego podejścia, czyli całościowego podejścia do nauczania studentów z wykorzystaniem narzędzi cyfrowych, w szczególności w warunkach pandemii. I projekt jest finansowany przez agencję Erasmus+. Projekt jest realizowany we współpracy z jeszcze trzema innymi partnerami zagranicznymi. Jest to Uniwersytet Techniczny w Trondheim z Norwegii, Uniwersytet w Niszu w Serbii i Uniwersytet w Ruse w Bułgarii. I w całym kraju jesteśmy innowatorami we wprowadzeniu na pierwszym semestrze tej metody, bo metoda jest znana od 40 ponad lat. Zastosowanie jej na pierwszym semestrze, zanim jeszcze nauczyciele zaczną wykładać podstawy teoretyczne, zanim studenci poznają pewne prawa podstawowe, już mają okazję dotknąć pewnych elementów, dotknąć praktyki, zmierzyć coś, przekonać się na własne oczy i usłyszeć własnymi uszami pewien dźwięk na przykład, albo poczuć zapach spalonego opornika, co jest pewnego rodzaju sukcesem, dlatego że inspiruje wtedy takiego młodego człowieka do zastanowienia się, dlaczego się opornik spalił, a dlaczego w ogóle takie zjawisko zaszło. Więc to jest też pewnego rodzaju sukces. No i próbujemy od października zeszłego roku, stosujemy właśnie tą metodę, zdobywamy pierwsze doświadczenia, rozwijamy ją, poszerzamy na kierunku elektrotechnika, na studiach ogólnoakademickich, na studiach dualnych. Myślę, że od października również na pozostałych kierunkach studiów będziemy elementy tej metody cały czas wprowadzać. W ramach tego projektu, oprócz wprowadzenia tej metody, zostało opracowanych bardzo wiele materiałów cyfrowych. To opracowaliśmy prawie 100 materiałów filmowych, które stanowią wprowadzenie do wykładów. Też ponad 90 materiałów prezentacji, niektórych zwykłych prezentacji, niektórych stowarzyszeń głosu jako materiały edukacyjne dla danych przedmiotów. Opracowanych zostało ponad 30 egzaminów w formie testów, w formie pytań otwartych, również ćwiczenia laboratoryjne, instrukcje laboratoryjne. Myślę, że ważnym elementem, ważnym rezultatem projektu jest opracowanie 5 podręczników, bo współczesna młodzież działa w ten sposób. Jeżeli to ją zainteresuje, uzna to za pożyteczne, szczególnie to jest ważne dla podświadomości człowieka. Jeżeli podświadomość nawet bez naszego udziału Kojarzy to jako coś potrzebnego, to zatrzymuje to. Jeżeli to jest niepotrzebne, to odrzuca to. Więc jeżeli pokażemy zastosowanie pochodnej czy całki i od razu pokażemy, gdzie to w elektrotechnice stosujemy, bo obliczamy czy prąd, czy napięcie, czy jej energię, to wtedy wiemy, że to jest przydatne. Także jest dużo tych innowacji. Myślę, że nowy rocznik studentów, który zacznie studia na naszym wydziale już w tym roku, spotka się z tymi elementami innowacyjnymi i na pewno powinno być ciekawiej. Przyznaję, będziemy się uczyć razem z nimi stosowania tych metod. Potrzebujemy feedbacku od studentów cały czas, czy to im się podoba, czy się nie podoba. Ważne, żeby oni mieli satysfakcję z tego, że czas spędzony tutaj na naszej uczelni nie jest czasem straconym, żeby było im przyjemnie i żeby mieli tą satysfakcję, że czegoś się nauczyli.